Hejka, witam wszystkich w kolejnym odcinku, w którym uczymy mojego tatę, jak grać w Minecrafta.
No hej, hej, witam na kolejnej lekcji.
Tak, i dzisiaj będziemy zajmować się e, robieniem farmy, czyli czymś, czym mieliśmy się zająć poprzednio, ale za długo zajęło nam budowanie domu, że tak powiem. Więc dzisiaj,
No to co? No właśnie, co to dzisiaj będziemy się uczyć?
właśnie, pierwsza rzecz. E, masz jeszcze jakieś żelazo?
Czy ja mam jakieś żelazo?
Pewnie zostało w tamtym, w tamtym poprzednim domu pewnie zostało.
Nie mam. Tak. Mam węgla, bruk, dębowe deski, żelaza nie mam.
To ja, po, to ja, to ja pójdę po tamto żelazo, co tam zostało. I, bo musimy zrobić wiaderko, żeby móc przenosić w nim wodę.
Wiaderko.
Bo rośliny, które będziemy hodować, potrzebują wody, żeby rosły. Ten osioł tutaj dalej stoi, nawet dwa są.
A gdzie my to mamy ten? Ja nie widzę.
No ja już tutaj po, poszedłem po to, poczekaj tam. Wezmę te wszystkie twoje rzeczy stąd po prostu i tą skrzynkę całą.
O, jaki piękny mamy domek. Jeszcze jakieś ogrodzenie można by tu było zrobić.
Okej. No to zrobimy w przyszłości. Najpierw możliwe, że nawet tą farmę trzeba będzie w sumie otoczyć, bo tutaj to działa tak, że jak coś tam nam rośnie i jakieś zwierzęta albo potwory zaczną po tym e, skakać albo biegać, to to się będzie niszczyło po prostu. Dlatego w sumie przydałoby się zrobić płotek faktycznie. Dobra, jestem już.
A mogę przyłączyć jakąś kamerę, żebym siebie widział, to znaczy tego ludzika?
Tak, pod, pod F pięć.
No. Dalej jestem jakąś dziewczyną.
No tak, to naprawimy później kiedyś.
Dobra, chodź tutaj. Ja tutaj wrzuciłem wszystkie te surowce do tej górnej skrzynki. O tej tutaj. Z tamtego mieszkania poprzedniego.
No.
Dobra, i teraz patrz.
Diamenty, ruda miedzi.
Tak, teraz patrz. Tutaj w piecyku masz trzy żelaza. Zobacz sobie. Przepalone, widzisz? Już nawet cztery. Weź sobie je i nauczę cię, jak robić wiaderko. Masz wszystkie?
Mam.
To teraz wejdź sobie w crafting, czy tam stół rzemieślniczy. I teraz układasz to tak. Na samym dole po środku jedno żelazo.
Mam.
I teraz na ukos, na, na, po lewej i po prawej stronie, ta, stronie tak nad tym, ale na ukos. Żeby taki kształt, nie, nie na samej górze, w tym środkowym rzędzie.
Na samej, na samej górze? No.
Taki kształt wiaderka musisz po prostu zrobić jakby.
No mam.
No, to weź je. Tak jest. I teraz musimy zrobić sobie jeszcze motyki. Zrób sobie kamienną motykę. Wiesz, jak się robi motykę? Kiedyś chyba przypadkowo zrobiłeś.
Patyki.
Tak, patyki i dwa kamienie na górze.
Mhm.
Jeden po środku i jeden, po, jeden z boku.
Jeszcze muszę sobie patyki zrobić. Dobra. Dobra. I ka- kamienny to muszę teraz mam.
Bruk musisz dać.
Czekaj, co mi to wyszło z tego? Kamienna motyka.
Tak, to to.
Mam kamienną siekierę, kamienny miecz, drewniana siekiera, kamienna motyka. Żelazna.
No to tak.
I tu tyle?
Mhm.
No dziurę, czego to rozwalasz?
Zrobimy z tej drzwi i tyle.
Ja mam drzwi, mogę tu wstawić.
No to możesz postawić. Postaw tutaj i tutaj będziemy mieli ogródek. No i dobra. Wyłaź. Teraz patrz. Widzisz, tutaj wszędzie porasta taka wyższa trawa, co nie?
Widzę.
I jak ją, jak ją niszczysz, to jest szansa, że wypadnie ci z tego nasiono zboża, czy tam pszenicy. O, widzisz?
O, jest jakiś wypadek. Nasiono pszenicy.
No, no to trzeba, taki, trzeba takich trochę pozbierać.
O, mam następne.
O, przy okazji, czekaj, bo ja mam nożyce, a tutaj chodzi ta owca. O, dobra. Tam jest druga, tu nam łóżka też zrobię. Ile mam? Sześć akurat na dwa łóżka, dobra. Dobra, wystarczy chyba na razie. Ja tutaj szybko zrobię naokoło nam jakiś taki płotk prosty.
O, owca obści.
Bo ja ją ostrzygłem.
A, ops, no. A tam też?
Też. Dobra. I patrz, teraz musimy tutaj zrobić sobie... W tym miejscu byśmy zaczęli. Patrz, jak masz motykę, to klikasz prawym przyciskiem myszy na ziemię. Tą motyką. No spróbuj gdzieś kliknąć. O, i widzisz, robi ci się takie, taka jakby, jak to nazwać, zaorana ziemia, coś takiego. I teraz trzeba tutaj, o tak odtąd byśmy sobie zrobili, o.
Mhm.
O, tylko widzisz, ona się niszczy, bo nie ma z tej wody. No poczekaj, najpierw tutaj musimy wykopać jedną dziurę, zobacz. Masz to wiaderko?
No mam.
No to weź to wiaderko i chodź, pójdziemy po wodę. Chodź, chodź.
No gdzie? Nie można tu wodociągu zrobić, tylko trzeba chodzić.
No właśnie, coś takiego sobie zrobimy. Weź jedno wiaderko wody. Musisz zejść na dół i kliknąć po prostu wiaderkiem prawo przycisk, prawym przyciskiem myszy na tą wodę. Widzisz, masz teraz wiaderko z wodą. Teraz chodź.
Mhm.
Musimy sobie tutaj jakieś zejście kiedyś zrobić sensowne, jakieś schodki. Chodź. Teraz musimy sobie zrobić coś, co nazywa się nieskończone źródełko wody. Robimy to sobie na początku o tutaj gdzieś, bo nie, tutaj, czekaj. Sensowne miejsce trzeba wybrać. Niech będzie tutaj na razie poza tym ogrodzeniem, potem się tak gdzieś przeniesie. Patrzę, żeby zrobić nieskończone źródełko, trzeba wykopać cztery takie, taką dziurę dwa na dwa. Weź tutaj w rogu teraz wylej to wiadro. Tylko raz klikasz. O. No i jest dobrze. I teraz chodź, musimy przynieść jeszcze jedno. W miarę szybko, bo się robi noc.
No idę, idę. Nie wiem, czy ja, gdzie ja to zaszło.
No bierz jedno wiadro wody.
No.
No i wracaj na górę.
No.
No chodź.
No czekaj, bo nie mogę gdzieś wyskoczyć. No dobra. Wyskoczyłem.
Tutaj chodź. Szybko, bo się robi noc.
Strasznie szybko.
No to szybko.
Ojejku, gdzieś się zaplątałem.
Gdzie się zaplątałeś?
No nie wiem, nie mogłem wyjść. No i co, trzeba to iść tam wylać?
Dobra. Tak, ale w odpowiedni, w odpowiedni sposób trzeba to wylać.
Niby.
Musisz to wylać po skosie od tego, gdzie wylałeś to poprzednie. I patrz, jak je wylałeś w tym miejscu, to musisz to zrobić o tu, o. O, i widzisz, teraz mamy nieskończone źródełko wody i teraz spróbuj nabrać z niego wodę.
Jak?
No raz tylko, nie, nie trzymasz, tylko naciskasz raz po prostu szybko.
Nie mogę.
O, i widzisz, i teraz nabrała ci się woda, ale z tego źródełka nie ubywa w ogóle wody. Teraz chodź, wlej tą wodę o w tą dziurę, co tutaj jest, żebyśmy nawodnili tą ziemię. Teraz patrz, wszystkie te grządki, które tutaj mamy, teraz będą się nawadniały. Nie będą się niszczyć. Teraz patrz, bierzesz te nasiona, które miałeś wcześniej zebrane.
No mam.
No i musisz je po prostu prawym przyciskiem myszy posadzić na tych grządkach. O, widzisz? I one teraz będą sobie tam rosły. Tutaj potrzeba kilku dni, żeby one wyrosły. Na razie tyle wystarczy, chodźmy się przespać, a resztę zrobimy rano. Trzeba zrobić łóżka. Masz jakieś drewno?
Chyba mam. Mam, nie, nie, mam dębowe deski.
A ile, ile go masz?
Nie mam.
Ile, ich, ile tych dębowych desek masz?
pięćdziesiąt siedem.
To daj mi sześć.
A jak to? Dobra, tak. Masz?
Mam. Jaki chcesz mieć kolor łóżka? Niebieski czy żółty?
To obojętnie jaki będzie, <laughs> żeby można było spać.
To ci zrobię żółty.
No a jak to się robi? Mów mniej więcej, może zapamiętam, a może nie.
Dobra, to cię, dobra, to ci właśnie pokażę. Patrz, masz tutaj, rzucam ci trzy sztuki żółtej wełny i te trzy deski, które mi dałeś. I teraz wchodzisz sobie w crafting i na samym dole, na dolnym rzędzie ustawiasz trzy deski i nad tym ustawiasz trzy wełny.
No czekaj, bo coś zrobiłem. Jakieś postawiłem, jakieś cudo.
No, trzy, desk, trzy deski na dole i trzy wełny na górze.
Trzy deski na dole.
Tak, i trzy wełny na górze.
No to mi się tak ustawia po, po piętnaście sztuk.
Bo to musisz tam sobie umiejętnie klikać w to, żeby to rozdzielać. No ale to nieważne, ile ustawisz na dole tych, tych, ważne, żeby były w trzech, trzech okienkach, nieważne jaka ilość.
Dobra, to trzy, trzy na dole i trzy u góry, tak? O, mam.
Tak. No.
Żółte łóżko.
No to weź je sobie. Teraz chodź na górze, je gdzieś ustawimy.
Nie. Nie wiem, czy to wziąłem, czy nie wziąłem. No i?
No i postaw sobie gdzieś tutaj to łóżko.
A jak to mam sposób?
No tak jakbyś, tak jakbyś stawiał normalnie jakiś klocek.
Wyrzuciłem. Już.
Musisz na tym klocku bliżej siebie postawić, bo ono zajmuje dwa klocki. No, o tutaj. O. I teraz jak klikniesz na nie prawym, to pójdziesz spać i wtedy minie yy, od razu noc i stanie się dzień. I przy okazji yy, łóżka zapisują twój spawn point, czyli miejsce, w którym się pojawiasz, jeśli umrzesz. Czyli teraz jeśli umrzesz, to się nie pojawisz gdzieś tam na polanie, tylko tutaj obok tego łóżka. Patrz.
Mm, no to już jest po nocy, tak?
Tak. Dobra, a teraz musimy skończyć nasz ogródek.
Jak ja to, jak ja teraz stąd zejdę?
Oż kurde.
Co?
Wybuchł nam ten dupek.
Co? Piec?
No cre... Nie, creeper.
<laughs>
No,
No nie zejdę stąd, jak to się schodzi stąd dopiero.
No normalnie się schodzi. Musisz się tam wsunąć między tą drabinkę a klocek.
No dobra, dobra, mam. No i co, wybuchnął ten ten i co, rozwalił coś?
No to no rozwalił trochę ścianę i rozwalił ten.
Do czego wybuchł?
No bo mnie zaszedł od tyłu i wybuchnął. Dobra, to to się potem naprawi. Tutaj, w tym miejscu, o, jeszcze gdzie tutaj to zrobię. Czekaj. Pierwsze to tak.
Jakąś ziemię mam.
To zaraz to zrobimy. Yy, w tym miejscu, w tej, do tej dziury musisz mi kolejne wiaderko wody wlać. I tutaj masz nasionka.
No czekaj.
Rzuci, rzuciłem ci jeszcze sześć nasionek i musisz tutaj dokończyć tą grządkę, a ja pójdę po drewno, żeby naprawić ten dom.
Ale to wszystko mi się porozwalało.
No to musisz tam pierwsze wodę wlać i potem sobie naprawić tą...
Czy no nie w tym ekwipunku.
A.
To jeszcze znajdę jakieś nasiona.
No to poznajduj, żeby to dokończyć.
No. O, co to? Pająk. Uuu, uciekam, uciekam.
Pająki, pająk, pająki w dzień nie są agresywne. Dopóki go, dopóki go nie uderzysz, to cię nie będzie bił.
Czerwone oczy ma.
One są agresywne tylko w nocy.
O, dziurę jakąś zrobiłem.
Musisz ją teraz zatkać.
Mm. O tak.
Czemu tu nie mogę posadzić? Tu mogę. Tu mogę.
No bo możesz sadzić tylko tam, gdzie jest ta ziemia tak zrobiona, wiesz.
Ale ona się sama robi? Tak?
No nie, motyk, motyką musisz to zrobić.
Jest woda? Aha, motyką. To czego nie gadasz?
Przesuń mi się tu trochę. O.
A, motyką dziurę wykopałem.
Ale prawym przyciskiem, ale prawym przyciskiem myszy musisz.
To ja Ra... Jejku, jejku, kamienna motyka. A, nie wiem.
No, prawym przyciskiem myszy klikasz na tą ziemię, co jest nie zrobiona. Ale już jest cała zrobiona. Teraz posadź tą resztę tych nasion, co masz, chyba że nie masz.
No nie mam, a mogę stąd wyjść? Czy przez dom?
Albo przez dom, albo tutaj furtkę zrobiłem. Normalnie ją otwierasz, o tak jak drzwi. Dobra, ja bym jeszcze zrobił tutaj beczki. Dobra, względnie jako tako może być. Jeszcze bym ci pokazał jedną rzecz, tylko... O, dobra, mam. Chodź, pokażę ci coś. Dokładnie dwie rzeczy. Patrz. Zrobiłem coś takiego jak beczki. To działa dosłownie tak samo jak skrzynka, tylko inaczej wygląda. Yy, I postawiłem je tutaj, żeby ładnie wyglądały. Yy, I jeszcze jedną rzecz bym ci pokazał, czyli mączkę kostną. Patrz. Yy, Wrzucam ci tutaj kilka kości, które wypadały ze szkieleta. I wrzuć je sobie do craftingu i powinna ci powstać mączka kostna.
A gdzie ja to mam? Wziąłem to? A jest. Ale...
Wrzuć to sobie, no wrzuć to sobie tam do wytwarzania.
A dobra, mączka kostna.
Tak, i weź ją. Weź ją sobie do ręki.
Dobra, i teraz patrz, mączka kostna działa tak, że ona przyspiesza wzrost roślin.
Mączka kostna.
Czy to, nieważne czy to pszenicy, czy jakichś marchewek, ziemniaków, czy co tutaj w tym Minecrafcie jeszcze jest, czy na przykład drzew. Ona to po prostu przyspiesza. I teraz kliknij tą mączką kostną prawym przyciskiem myszy na... O, widzisz? I kliknij jeszcze raz. Na tą samą kliknij, bo ona jeszcze nie jest urośnięta. Trzeba kilka razy. O, i to jest właśnie urośnięta pszenica, widzisz to? Ja tak też zrobię kilka razy.
Widzę.
I taką pszenicę, która już tak urosła, można zebrać, po prostu ją niszcząc. I wtedy ci wypada kłos tej pszenicy i oprócz tego dodatkowe nasionka. Zniszcz taką. Widzisz? O, tutaj masz. Widzisz, wypada z niej pszenica i więcej nasion. Teraz z tej pszenicy można zrobić chleb. A żeby zrobić chleb, trzeba ją po prostu w craftingu ustawić trzy, trzy obok siebie w jednym rzędzie. Możesz iść spróbować, jak chcesz.
I przy tym stole.
Tak.
Pszenica. A od, od góry do dołu, w pionie czy w poziomie?
Nie, w poziomie.
Jest chlebek. Chleb!
No i, i jego można jeść.
Hmm.
Dobra, czyli udało nam się mm, zrobić farmę i zrobić pierwsze jedzenie wyhodowane samemu. Mm, jakieś wnioski? Jak się podobało? Czego się nauczyłeś?
<laughs> Ciężko to wszystko zapamiętać.
No ale będziesz już chyba wiedział mniej więcej, jak się robi farmy. Że trzeba zrobić motykę, wiaderko, wodę.
Nie no, to będę wiedział, tylko zap- trzeba zapamiętać te wszystkie receptury i mniej więcej tę wodę, że trzeba iść, że to, że tamto, że tamto i tamto.
Czekaj, receptury ogólnie, jeszcze ci pokażę. Wejdź sobie w swój ekwipunek. I widzisz tam taką zieloną książkę?
No widzę.
No to kliknij na nią.
No tu są jakieś podpowiedzi?
Tak, i tutaj możesz sobie wyszukać przedmiot, który chcesz zrobić. Na przykład napisz sobie tam yy, kill off. Nie, czekaj, kill offu akurat nie, bo nie mam na to, na to materiału. Po prostu znajdujesz sobie ten przedmiot po ikonce, który chcesz zrobić, albo po nazwie. Dobra, bo ja to muszę napisać po...
Stół rzemieślniczy. O dobra, podpowiada tutaj. Znaczy to... I od razu tu wskakuje, jak kliknę na to.
Tak. Tak.
Mhm.
Mączka kostna, ale to co, to tylko po-, robi, pokazuje to, co mogę zrobić, czy co?
Tak, to pokazuje tylko, tylko to, na co masz chociaż część materiałów. Jeśli będziesz zdobywał nowe materiały, które są częścią jakiejś receptury, to wtedy te receptury będą ci się tam pojawiały, większa ilość. I taką samą książkę z podpowiedziami masz w tym takim dużym craftingu. Tutaj jest tak samo i tutaj jest, i tutaj jest o wiele więcej rzeczy, bo tutaj wiesz, jest więcej okienek i więcej rzeczy tutaj można stworzyć. Rozumiesz?
No rozumiem.
No to dobrze.
No dobra, dobra, powoli, dopiero trzecia lekcja czy czwarta. Za chwilę zbudujemy jakąś dużą wioskę. <laughs>
No, zobaczymy. Dobra, to...
Chyba się noc
No, to z tym nocnym akcentem pewnie będziemy kończyć. W takim razie. Yy, To dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji, oceniania, zostawienia jakiejś łapki w górę, komentarza. I jak na razie to tyle. Hej!
No hej, hej.